Witajcie, mam dla was kolejny odcinek ze Shreka. W tym odcinku przedstawiam wam najciekawsze easter eggi oraz ciekawostki, które zostały ukryte w tym filmie. A także szykuję dla was kolejną część podtekstów. Jeśli jesteście na tym kanale nowi, to nie zapomnijcie go zasubskrybować, a także koniecznie kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. No i jeśli chcecie więcej Shreka, pokażmy potęgę Shreka, zostawcie pod tym odcinkiem lajka. Jeśli uda nam się wbić dwa i pół tysiąca, to pokażemy potęgę, pokażemy, że Shrek jest w sercu każdego z nas i niezależnie od sytuacji, on nas uratuje. A więc zostawiamy lajka i już montuję kolejny odcinek ze Shreka. A więc ja już nie przedłużam, zaczynajmy odcinek! Na początek naprawdę niesamowita ciekawostka, a mianowicie w dwa tysiące dziewiętnastym roku ma być premiera filmu Shrek pięć, czyli kolejnych epickich przygód Shreka. Na razie nie możemy znaleźć żadnego zwiastunu ani dokładnych informacji, ale podobno film jest już w początkowej fazie produkcji. Film został zainspirowany książką z lat dziewięćdziesiątych pod tytułem Shrek, która została stworzona przez Williama Steve'a. Zdecydowanie najpopularniejszą piosenką ze Shreka jest piosenka All Star, która podobnie jak Shrek jest memem. Scena, w której Shrek robi pierścionek dla Fiony, jest nawiązaniem do filmu Władca Pierścieni. Pierwsze pięć minut filmu Shrek dwa zostały przed premierą pokazane na kanale Nickelodeon. Shrek ma około dwa metry wysokości. W jednej scenie możemy zobaczyć plakat z napisem Sir Justin. Jest to nawiązanie do Justina Timberlake'a, który co ciekawe podkładał głos jednej z postaci w filmie. Lord Farquaad prawdopodobnie ma brata. Główna antagonistka filmu Shrek dwa początkowo miała się pojawić już w pierwszej części. Początkowa scena z filmu jest nawiązaniem do Śpiącej Królewny. Scena, w której Shrek walczy na arenie, jest nawiązaniem do filmu Gladiator z dwutysięcznego roku. Scena pościgu jest nawiązaniem do amerykańskiego serialu Cops, który tutaj został sparodiowany jako Knights. Film wymagał siedemdziesięciu sześciu terabajtów pamięci, a jego renderowanie zajęło pięć milionów godzin. Popularność Shreka bardzo wzrosła przez trzecią i czwartą część filmu. Co ciekawe, czwarta część filmu na plakatach promujących została określona jako ostatnia część. Jednak jak wiemy, teraz trwa produkcja części piątej. W wielu kinach na świecie można obejrzeć krótki film o Shreku w cztery D. Ta scena jest nawiązaniem do filmu Spider-Man. W jednej scenie możemy zobaczyć, że Pinokio tańczy jak Michael Jackson. Pod koniec dwa tysiące pierwszego roku zostało sprzedane około pięć i pół miliona kopii filmu Shrek. Aby zanimować kota w butach, twórcy musieli użyć naprawdę wiele programów, odpowiedzialnych za animację jego sierści, kapelusza, a także innych rzeczy. Muzyka, którą możemy usłyszeć w scenie, w której Pinokio chce uratować Shreka, osła, a także kota w butach, jest bardzo podobna do chyba wszystkim znanej muzyki z filmu Mission Impossible. No i oczywiście jest do niej nawiązaniem.
No i ostatnia ciekawostka na dziś, której praktycznie każdy z was na pewno nigdy nie usłyszał. Shrek jest zielony. No bo on jest zielony. No i po prostu jest zielony, bo zieleń to kolor radości, czy czegoś tam, nie wiem. No i to na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobał. Kolejny odcinek pojawi się już jutro. No i chciałem wam powiedzieć, że planuję kilka zmian na kanale. A mianowicie, jak mówiłem w poprzednim filmie, postaram się robić kilka rzeczy tak po kolei. Czyli jakby to powiedzieć, raz będzie na przykład Steven, raz Star, a później jakieś ogólnokreskówkowe odcinki. No i pamiętajcie, jeśli chcecie więcej Shreka, bo ten film naprawdę wymaga ode mnie wiele pracy, bo muszę przyznać, że dość długo go montowałem. No i mam nadzieję, że będzie warto. Jeśli chcecie więcej, to polubcie film i pokażmy, że Shrek ma potęgę, ma swoich fanów i że wszyscy, którzy nawet nie oglądali poprzednich części, już mają hype na kolejną. No i chciałem jeszcze powiedzieć, że myślę nad małą zmianą nazwy kanału. No bo wiecie, wodogrzmot to tak z wodogrzmotami się kojarzy. A jako już widzicie, że już ja trochę tą tematykę zmieniłem, że się pojawiają odcinki z różnych kreskówek i to wam się podoba, no myślę, że nie wiem, na przykład jakiś, nie wiem, Grzmotowski, Grzmoter, a może Grzmot, a może Grzmotowodo, nie wiem, jeszcze nad tym pomyślę, ale tymczasem kończmy już ten odcinek, a więc do zobaczenia i widzimy się już jutro w kolejnym filmie.
It's a cold place, it gets colder. Up now, wait till they get older. Maybe I'm in in the satellite.